Okej, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z Seszel. Będziemy dzisiaj grać znowu właśnie z Seszelami, oczywiście w A O C, więc challenge jest ciąg dalszy. Oczywiście dążymy do podbicia całej Afryki, co może być już nie, nie tak trudne, jak było na początku, bo już mamy tutaj mały przyczółek, mamy jakieś tereny. No i dobrze, w takim razie trzeba tutaj podbić Liberię, tak samo Wybrzeże Kości Słoniowej do końca, bo już mieliśmy z nimi wojnę. W takim razie co? Ja tutaj przygotuję jakieś wojsko, a jeszcze przede wszystkim asymilację, bo to jest chyba trochę ważniejsze, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc tutaj wszystko ogarnę, no i oczywiście za chwilę sobie polecimy z kolejnymi wojnami. Oczywiście przypominam o subskrybowaniu kanału, bo aż siedemdziesiąt procent osób, które mnie oglądają, nie subskrybują, no i jest mi trochę smutno. I też oczywiście lecimy po dwa tysiące subów, więc subskrybujcie i teraz lecimy już do odcinka. Dobra, mamy tutaj rozejm, przedawnił się z Liberią, więc myślę, że jak najbardziej możemy już zaatakować. Tutaj zróbmy sobie trochę jednostek. Oczywiście nie za dużo, nie za mało. Tak po prostu, żebyśmy sobie dali na pewno z nimi radę, bo nie oszukujmy się, raczej sobie poradzimy. Zdziwiłbym się, jakbyśmy sobie nie dali rady, ale dobrze. W takim razie zaatakujmy tutaj Liberię. Yy, halo, Liberię, proszę bardzo, atakujemy. I wjeżdżamy tutaj sobie od razu. Okej, zróbmy coś takiego. Czy to mają stolicę, więc tutaj trzeba wjechać trochę bardziej. No i teraz zobaczmy, czy się uda. Uwaga, okej, tutaj mieli trochę jednostek. Tu też mieli więcej niż my, ale tu mieli mniej, tu mieli mniej, więc w sumie wyszliśmy tutaj na plus praktycznie wszędzie. Okej, zróbmy sobie tutaj po prostu więcej jednostek. No i raczej to już będzie wygranko. Proszę bardzo, to jeszcze tylko tak zróbmy pyk. Tutaj się o, rozdzielimy. No i dobra, chyba już wygraliśmy. Uwaga, czy oni coś zrobią? Aha, jeszcze uciekają. Okej, okej, super wam poszło. No więc dobra, już teraz ich trzeba po prostu wykończyć. Okej, próbowali uciekać, ale przewidziałem te ich ruchy. O kurde, jak uciekali, dobra. No i mamy Liberię całą. Więc teraz naprawdę jest bardzo dobra sytuacja. Oczywiście zabieramy wszystko, co powinno być nasze. Okej, mamy wszystko. No i teraz czas na Wybrzeże Kości Słoniowej. To też nie będzie trudna, trudna wojna, bo mamy te najlepsze prowincje cztery. Więc tak naprawdę co? Po prostu przygotuję jeszcze więcej jednostek, a przede wszystkim asymilacja. To, to, to co zawsze w sumie. No i po prostu polecimy tutaj sobie z wojenką. No i raczej wygramy, bo taka jest prawda, więc dobra. Po prostu ja tutaj wszystko zrobię w międzyczasie. Okej, jesteśmy już gotowi, tylko tutaj sobie zrobię trochę jednostek, proszę bardzo. No i cóż, po prostu, po prostu możemy w nich wjechać jak do siebie. Tylko czy to nam się uda? Znaczy raczej nam się uda. Oczywiście zaraz to sprawdzimy na własnej skórze. No i dobra, wbijamy się od razu, nie ma na co czekać w ogóle. Nie wiem, po co byśmy mieli czekać. Teraz zobaczmy, ile oni tutaj będą mieli jednostek, ok? Póki co mają dosyć mało. Yy, okej, póki co jakby, nie wiem, nawet... Nie, To, to naprawdę było dosyć łatwe. Więc jestem trochę zdziwiony, czy naprawdę będzie aż tak łatwo. Uwaga, zaraz zobaczymy. Tak, bardzo łatwo było, rzeczywiście, dobra. No więc mamy już dużo, dużo terenów. No i teraz polecimy sobie tutaj na wschód może, a potem może gdzieś tutaj na północ i podbijemy sobie cały tutaj zachód oczywiście Afryki. Fajnie by było, ale dobrze, na początku musimy jeszcze podbić Ganę, więc nie wiem, dobra. Asymilacja oczywiście, te sprawy sobie zrobię, no i polecimy dalej na wschód. Okej, warto zauważyć, że tutaj w ogóle Holandia ma też wojnę z Ganą, więc w sumie poczekam, aż tutaj Gana odbije ten teren i polecimy sobie tutaj od razu z atakiem, bo szczerze mówiąc to jest naprawdę dobra opcja, tylko czy oni w ogóle się obronią? Halo? Czemu? Jakby na co wy czekacie? Ha, halo? O dobra, obronili się, dobra. No więc teraz atakujemy, mamy trochę jednostek, myślę, że starczy. Najwyżej do-, dorobimy coś jeszcze. Mamy tutaj jakieś badania oczywiście do zrobienia. Okej, pyk i wjeżdżamy od razu tutaj w Ganę, więc dobra. Okej, pyk, wbijamy się. Raczej nie powinni być przygotowani, no i tak jak widać nie są. Ale czy będą mieli jeszcze więcej jednostek, bo mogą w każdym razie mieć. Yy, zobaczmy, tutaj atakujemy sobie dalej. Okej, udało się, bardzo łatwo. No, stolica pusta była, to, to wszystko o wszystkim tutaj tłumaczy, czemu jest tak łatwo. Dobra, więc tutaj sobie wbijemy po prostu. To możemy wycofać już tak naprawdę. I dobrze, mamy w takim razie podbitą Ganę. No i teraz polecimy sobie na Benin. Benin też zaraz będzie podbijany. Naprawdę mega łatwo tutaj nam idzie. Więc dobrze, weźmy tutaj sobie wszystko oczywiście. No i co? Kolejny raz ta sama akcja, czyli asymilacja, a potem oczywiście kolejna wojna. Nic wielkiego. Okej, kolejna wojna, od razu tutaj lecimy. Czekajcie, co tu się dzieje, dobra. I pyk, wbijamy się. To jest nie tylko stolica jest jakimś takim dobrym, dobrą prowincją. Okej, właśnie widzimy, jak atakują. I już widzimy, że mają tutaj dosyć sporo jednostek, chociaż tutaj nic nie mieli. Ej, to było dziwne. Teraz jest problem taki, że tutaj nic nie mogę zrobić, bo to są nowe tereny, więc musimy tutaj sobie w tyle zrobić więcej jednostek. Po prostu zaraz y, do nich tam dojdziemy, więc trochę jest przypał, ale myślę, że jak najbardziej damy sobie radę, nie ma co się przejmować, oni są na pewno słabsi od nas, tylko po prostu za mało jednostek przygotowałem na samym początku, więc dobra. Teraz chodźmy do przodu po prostu i będziemy robić cały czas jakieś tutaj wsparcie, może tutaj, o, tutaj będzie dobre wsparcie. No i dobra, więcej wsparcia, tutaj jeszcze można zrobić, dobra.
I czy oni będą atakować? Tak, atakują. Tylko oni to jakoś głupio robią, bo prawie w ogóle nie do przodu. Chociaż zaraz, teraz poszli do przodu. No ale oczywiście my tutaj już idziemy ze wsparciem, więc nie wiem, co oni w ogóle chcą teraz osiągnąć. To jest naprawdę śmieszne. No ale dobra, w sumie to... W sumie czekajcie, tutaj możemy zaatakować. Może uda nam się tutaj coś podbić. Okej, teraz co się stanie? Zobaczmy. Bo chyba tutaj się uda ładnie tutaj wszystko podbić. Aha, no dobra, oddaliśmy im stolicę w sumie. Ale dobra, mimo wszystko udało nam się podbić całą resztę, więc jest dobrze, nie oszukujmy się, jest dobrze. No dobra, tutaj pyk, dokończmy sobie. No i dobrze, w takim razie znowu asymilacja te sprawy. Oczywiście wiadomo, o co chodzi. Ale tym razem polecimy tutaj sobie na Burkina Faso, ponieważ już bym chciał bardziej na północ się kierować tutaj ten Mali, Mauretania, Maroko. Może tutaj mamy Włochy jeszcze, ale Włochy, czy chcę Włochy podbijać? No tak się nie bym powiedział. No ale dobrze, w takim razie mamy już tutaj podbite. No więc teraz Burkina Faso, więc tutaj się przygotuję i polecimy z atakiem. No i dobra, czas zacząć kolejną wojnę. Pyk, wbijamy się tutaj od razu. Mm, kurde, nie wiem, co o nich sądzić, bo w sumie nie wiem, czy oni są jacyś dobrzy. Ale w sumie jak teraz tak patrzę, to jednak są dosyć słabi, więc chyba będzie dosyć łatwa wojna w tej chwili. Więc dobra, po prostu się wbijamy. Okej, tutaj coś atakują nawet, ale no sorry, sorry goście, ale to jest trochę za mało jak na nas, bo my tutaj, kurde, już kilkanaście tysięcy mamy jednostek nawet. Dobra, oczywiście to cofamy wszystko i znowu asymilacja i lecimy potem na wojnę tutaj z Mali. Moim zdaniem to naprawdę będzie dobry wybór. Mali jest dosyć duże, ale ma tutaj też tereny Sahary, no i widzimy tutaj dwieście ludności, czy coś takiego, więc to jest naprawdę tak, tak mało. Więc tak naprawdę tak, podbijamy tylko tutaj te, te tereny nadmorskie, czy tam nadoceaniczne, nie wiem, to tak się mówi, chyba, nie, nadmorskie chyba. No ale podbijamy tylko to i tak naprawdę, nie wiem, oni w ogóle mają tutaj słabe prowincje, więc to będzie naprawdę szybka i łatwa wojna. No więc dobra, przygotuję jednostki i po prostu zaatakujemy. Okej, jest mały przypał, bo tutaj cesarstwo Etiopii się wbija, czyli ten wielki kraj, który... Ej, oni tutaj podbili chyba jeszcze Sudan, Boże, co oni robią? E, dobra, więc musimy tutaj szybko wbić, żeby zabrać jak najwięcej, bo możliwe, że tutaj już Mali się nie wybroni, więc po prostu się wbijemy od razu, żeby zabrać sobie prowincję, bo nie oddamy ich za darmo oczywiście. Będziemy walczyć do samego końca. Znaczy w sumie tu nie ma o co za bardzo walczyć, ale dobra. Po prostu zaatakujemy, bo tutaj no Etiopia, o, widzimy, jak tutaj sobie podbiła kolejne prowincje. No nieładnie, nieładnie z ich strony, bo kurde, my tutaj planujemy sobie dłuższego czasu, oni nagle po prostu atakują, no kurde, trochę słaba sytuacja, no nie powiem, że nie. No dobra, tutaj się wbijamy. Trochę zabierzemy tych terenów, w sumie, nie wiem, oni mają te tereny do tej Sahary, więc w sumie, w sumie niech sobie je biorą, jakby nie wiem, po co mi takie słabe tereny.
Tak naprawdę jedyna tutaj, jedyne po co bym chciał je mieć, to tak naprawdę tylko po to, żeby mieć dostęp do innych krajów, tak jak na przykład Libia albo coś, więc no w sumie to niech im już będzie, niech sobie biorą, ja tam nie chcę tego, więc niech im będzie w ten sposób. Dobra, weźmy tutaj sobie wszystkie prowincje, które możemy oczywiście, bo czemu by nie. Okej, pyk. A oni co zrobią? A oni zostawili Mali w spokoju, więc właśnie widzimy tutaj super, albo nie, to jest pewnie ich marionetka, zgadłem? Tak, oczywiście, to jest ich marionetka, więc okej, mamy obok siebie marionetkę e, Cesarstwa Etiopii, bardzo fajnie. W końcu będziemy musieli pokonać Cesarstwo Etiopii, więc w sumie no, trzeba się na nich szykować, bo to jest druga potęga w Afryce, zaraz przed nami w sumie, bo oni są chyba lepsi od nas nawet, więc dobrze, teraz polecimy tutaj sobie, Senegal trzeba odbić, bo tutaj mamy dwie prowincje, więc to w sumie szybko zrobię. Okej, Senegal podbity, przy okazji jeszcze tutaj musiałem podbić sobie jakoś tam e, afrykańsko, coś tam Republikę Sahary, coś takiego, nie, nie pamiętam już nawet co to było, ale, ale to jest nieważne, bo teraz polecimy sobie do Mauretanii, która ma wojnę z Francją, bo przed chwilą tutaj widziałem, jak Francja się desantowała, więc musimy tutaj sobie polecieć. Okej, w ten sposób sobie zróbmy. W sumie z nimi jest podobna sytuacja, tak jak było tutaj z Mali, czyli mają tutaj y, cztery prowincje fajne, a oprócz tego to w sumie nic nie mają, no, trzymają tylko te, te dwie w sumie takie spoko. Ej, naprawdę. To będzie tak łatwa wojna kolejna, z tego co widzę, więc w sumie nie ma co, po prostu się wbijemy na maksa. E, dobra, jeszcze tutaj chwilę poczekamy i dobra, atakujemy. Podbijamy coraz więcej terenów, jesteśmy naprawdę potężnym państwem afrykańskim. No kurde, kto by pomyślał, że z Seszelem, no kurde. Seszele ja kojarzę tylko z tego, że tam sporo jest wycieczek w wakacje w sumie. I w sumie oni też głównie z tego zarabiają, z tego co się nie mylę. A tutaj widzimy, Seszele po prostu podbijają sobie całą Afrykę, no bo w sumie czemu nie? Jak można, to po prostu podbijamy, tak o. No i dobra, w sumie tutaj jeszcze chwila, dosłownie, i mamy wszystkie prowincje. Dobra, jeszcze tak zróbmy. Pyk. Mamy z kimś wojnę, chyba z Iranem? Jeśli się nie mylę. Tak, mamy wojnę z Iranem. Iran, co ty, o... Gdzie jest Iran? A. <laughs> Okej. Dzięki Iran za wojnę. Naprawdę tego potrzebowałem. No i cóż, teraz tak naprawdę polecimy sobie w Maroko. Maroko jest o tyle trudne, że jak tutaj sobie spojrzymy, to mają dosyć sporo populacji, to naprawdę są mega dobre prowincje, ale też przez to będzie trudno z nimi walczyć. Ale myślę, że jak najbardziej spróbujemy ich pokonać. Myślę, że tak, nie wiem, zrobię sobie z pięćdziesiąt tysięcy wojska co najmniej i wtedy po prostu ich pokonamy. No ale teraz trzeba jeszcze zrobić asymilację, więc dajcie chwilę, ogarnę wszystko i lecimy z Marokiem. Okej, miejmy nadzieję, że tyle wystarczy. Mamy tutaj prawie po dziesięć tysięcy w ogóle na jedną prowincję. Okej, oni, ma, oni mają wojnę z Albanią, więc to nie jest trudna wojna. Znaczy dla nich to nie jest trudna wojna, dla mnie może już trochę jest. Ale dobra, wbijamy się na razie tak powolutku. Tutaj, o, proszę bardzo, tak mało jednostek. O!
No, właśnie. Właśnie o tym wam chciałem powiedzieć. Okej, jest mały problem, bo mi tutaj uciekają, bo zdesantowali się, tutaj się bronię. Znaczy tak, tutaj trochę się bronię, właśnie tutaj mi uciekają, a tutaj reszta atakuje, bo chcę to szybko przejąć, zanim tutaj zrobię jeszcze więcej jednostek. I może być mały problem. Zobaczymy, jak to będzie. Ale tutaj trzeba gdzieś z tyłu sobie dorabiać jednostki. Tylko pytanie gdzie, bo tutaj nawet mam takie same prowincje, że jest trochę przypał i yy, no, jest naprawdę cała sytuacja. Oczywiście postaram to jakoś to wybronić. Tutaj w sumie są porty, więc mogę tutaj szybko wsparcie wysłać. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Okej, to jest bardzo dziwna sytuacja, bo tutaj mają wszystko puste, dosłownie mają całe państwo puste, ale wchodzą mi na plecy, więc naprawdę to jest dziwne. Tutaj mają wszystkie jednostki. Jest trochę mały problem, bo dopiero tutaj moje wsparcie przyszło, a ja mam teraz problemy w ogóle tutaj z ogarnięciem tego, więc jest mały problem. No ale dobra, poradzimy sobie już na pewno, bo tutaj mamy wszystkie te najlepsze prowincje. Tak tutaj to przejmiemy i cofamy się, więc już raczej tego nie wygrają, więc jest raczej już y, dobra sytuacja. Okej, no i tak no już wszystko ogarnięte, tylko tutaj to dokończyć, bo tak naprawdę y, tylko tutaj dokończymy właśnie tutaj te, ten mały skrawek. O, tutaj jedna prowincja im została tylko. Oczywiście, w której mogą rekrutować jednostki, więc tak naprawdę ode, ode, trzeba tylko odebrać tą jedną prowincję i już jest tak naprawdę easy win, można powiedzieć, więc dobra, skończmy to raz na zawsze. Okej, oczywiście muszą jeszcze uciec na sam koniec, bo nie mogę po prostu odpuścić sobie już przyjąć tej przegranej walki. No, no dobra, już, już jak tak bardzo chcą walczyć, po prostu ich rozwalimy w ten sposób. No i dobra, powinno już się zaraz tutaj udać. Okej, i się udało, bardzo, bardzo fajnie. Maroko jest pokonane, więc teraz w sumie, no co, możemy teraz pójść bardziej na wschód, moi drodzy, bardziej na wschód. Tutaj Mali by się przydało podbić. No ale tak, trochę już podbiliśmy w tym odcinku i myślę, że jak najbardziej możemy w tym miejscu zakończyć. Tutaj wojna z Maroko była taka jedna z trudniejszych chyba dzisiaj. No i tak, w następnym odcinku oczywiście pójdziemy sobie taką ekspedycję na wschód zrobimy. Podbijemy tutaj, nie wiem, Libię, Arabię Saudyjską, Włochy, nie wiem, Włochy w sumie można spróbować. No ta Arabia Saudyjska tutaj coś próbuje, więc ją trzeba właśnie tutaj się trzeba się jej pozbyć. No więc co, oczywiście widzimy się za dwa dni w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia, do następnego odcinka i siema!